Witamy serdecznie na przedstawieniu z okazji Dnia Matki i Dnia Ojca. Mamy nadzieję, że to dostarczy Wam wiele radości i wzruszeń. Zapraszamy! Wiosna rano wcześnie wstała.
Halo kwiatki, czemu jeszcze w ziemi śpicie? Kiedy wreszcie się zbudzicie? Jak się żaden z was nie ruszy, to wyciągnę was za... Jest taki dzień wesoły, jest taki dzień radosny. Wszystko dziś się śmieje, pachną kwiaty wiosny.
Puk, puk, serce równo bije, równiuteńko. Kocham cię, mamusiu, kocham cię, mateńko.
Mamusie najdroższe, tu licznie zebrane, wiecie po co przyszłyście tu, mamusie kochane.
Dzisiaj powiem wszystkim wam, że najlepszą mamę mam. Dzisiaj powiem wszystkim wam, że najlepszą mamę mam. Moja mama jest kochana i uśmiecha się do mnie od rana. Na zabawę pomysłów ma tysiące, na deszczową pogodę i na słońce. Moja mama jest kochana i uśmiecha się do mnie od rana. Na zabawę pomysłów ma tysiące, na Deszczową pogodę i na słońce. Moja buzia dzisiaj chce śpiewać dla mamusi mej. Moja buzia dzisiaj chce śpiewać dla mamusi mej. Moja mama jest kochana i dba o mnie od samego rana. Nawet w nocy, gdy ja już spać nie śpię, ciepłym kocem otula miękko mnie. Moja mama jest kochana i dba o mnie od samego rana. Nawet w nocy, gdy ja już spać nie śpię, ciepłym kocem otula miękko mnie.
Moja mama fajna jest, o tym ja najlepiej wiem. Gdy mi smutno jest i źle, zawsze przy mnie blisko jest. A mój tata to jest ktoś, czasem mi zaśpiewa coś. Kiedy wolną chwilę ma, chętnie ze mną w piłkę gra.
Kiedy mama z tatą mają wreszcie dla nas czas, wtedy co najlepsze mają, bo kochają nas. Kino, lody, rower, tańce i dni pełne słońca i wieczorne przytulańce, którym nie ma końca. M jak mama, T jak tata, to jest to, co lubię mieć. Przygód przeżyć na pół świata i następny tysiąc chcieć. M jak mama, T jak tata, słowa kwitną niby kwiat. Wołam siostrę, wołam brata i ruszajmy w wielki świat. Więc czekamy z utęsknieniem na te fajne Dni. Gdy od rana już wiadomo, że dziś tylko my, tylko dla nas mama, tata, gdzieś tam inne sprawy. Gdy zabawy, buźki, noski, bajek świat wyprawy. M jak mama, T jak tata, to jest to, co lubię mieć. Przygód, przeżyć na pół świata i następnych tysiąc chcieć. M jak mama, T jak tata, słowa kwitną niby kwiat. Wołam siostrę, wołam brata i ruszajmy w wielki świat.
Mamo, tato, chodźcie z nami. Damy wam łąkę.
Z kwiatami.
Ze skowronkiem, ze słonkiem. Do wąchania, słuchania, patrzenia. A do łąki dodamy życzenia.
Nawet gdy się zachmurzy na niebie, nawet gdy się kłopotów nazbiera, my się uśmiechniemy do siebie, zawsze jak dziś, jak teraz.
Zieleni łąka majowa, gdzieś w trawie świerszczyk się chowa. Nastrojem skrzypce maleńkie, gra zielone piosenki. Dla mamy piosenki, dla mamy, dla mamy piosenki, dla mamy, dla mamy piosenki, dla mamy, dla mamy piosenki, dla mamy. W kolorach łąka majowa, już od stokrotek różowa, a od bławatków błękitna, bo wszystkie kwiaty zakwitły. Dla mamy zakwitły, dla mamy, dla mamy zakwitły, dla mamy, dla mamy zakwitły, dla mamy, dla mamy zakwitły, dla mamy.
Lubię, kiedy mnie łaskoczysz albo bierzesz na barana, albo Szepczesz mi do ucha, śpij już, córeczko kochana.
Lubię z tobą iść na lody albo tańczyć w rytmie disco. Lubię z tobą być, tatusiu, i dziękuję ci za wszystko.
Nic, nic się nie wieś złotem, niech więc mówią kwiaty. Każde mądre dziecko słucha swego taty. Drodzy tatusiowie, zróbcie ważne miny, bo to piękna rola być głową rodziny.
Kocham cię, tato.
Kocham cię, tato, bo serce twoje bije tak samo jak serce moje. W dużym bukieciku majowe kwiaty zakwitły dzisiaj na święto matki. Majowe kwiaty wstążką związane, niech sto lat żyją mamy kochane.
Mamusiu, ty moja, mam kwiatki dla ciebie. Jesteś mi potrzebna, jak słońce na niebie. Gdy wracasz do domu, gdy śpiewasz piosenkę, gdy razem sprzątamy, gdy trzymasz za rękę. Mamusiu, ty moja, mam kwiatki dla ciebie. Jesteś mi potrzebna, jak słońce na niebie. Gdy czytasz bajeczkę, gdy w deszczu przemoknę, gdy trzeba do szkoły, gdy księżyc za oknem. Mamusiu, ty moja, mam kwiatki dla ciebie. Jesteś mi potrzebna, jak słońce na niebie. Gdy cieszysz się ze mną, gdy smutno się zrobi, gdy mocno przytulasz, niech uśmiech cię zdobi. Mamusiu, ty moja, mam kwiatki dla ciebie. Jesteś mi potrzebna, jak słońce na niebie.
Ko kocham mamę, kocham tatę, bo są dla mnie całym światem i kochają mnie nad życie. Powiem więcej, są w zachwycie, że ja jestem ich kruszyną, skarbem, szczęściem, odrobiną. I, i że jestem ich marzeniem, oczkiem w głowie i spełnieniem. Dziś w dniu święta, mamo, tato, chcę wam podziękować za to, że tu jestem, żyję, stoję i że mam was obydwoje. Mamusiu, tatusiu, starym zwyczajem z wiązanką kwiatów przed wami staję.
I słów
I słów serdecznych chcę wyrzec wiele, lecz czy potrafię, czy się ośmielę. Serce ze wzruszenia tak bardzo bije, wy wiecie dobrze, co się w nim kryje. Chcemy wyrazić pięknymi słowami uczucia, które w swych sercach chowamy.
Lecz nie potrafimy
I my powiedzieć więcej, niż to, że kochamy was najwięcej. Uczyliście mnie chodzić, uczyliście mnie mówić, jak się zachowywać, jak zwracać się do ludzi. Ja mogę na was liczyć, wiem, że mi pomożecie. Najlepszych mam rodziców na całym wielkim świecie. Dziękuję, mamo, dziękuję, tato, za każdą zimę, za każde lato. Dziękuję, mamo, dziękuję, tato, za to, że macie dla mnie czas. Bardzo kocham was. Bardzo kocham was. Bardzo kocham. A najpiękniejsze chwile są, kiedy mnie tulicie Dajecie mi buziaki, idziemy tak przez życie. Co mogę dla was zrobić? Jak mogę się odwdzięczyć? Jesteście w moim sercu, będziecie w mej pamięci. Dziękuję mamo, dziękuję tato, za każdą zimę, za każde lato. Dziękuję mamo, dziękuję tato, za to, że macie dla mnie czas. Bardzo kocham was. Bardzo kocham was. Bardzo kocham was. Bardzo kocham was. Dziękuję mamo, dziękuję tato, za każdą zimę, za każde lato. Dziękuję mamo, dziękuję tato, za to, że macie dla mnie czas. Bardzo kocham was. Bardzo kocham was. Bardzo kocham was. Bardzo kocham was.
Tak, drodzy Państwo, za chwilę nastąpi moment, na który dzieci chyba najbardziej czekały. Tak. Będzie to wręczenie upominków, które właśnie wykonały, tak, własnymi małymi rączkami. No i najbardziej mimo wszystko chyba czekały na buziaki od rodziców i na wielkie oklaski. Myślę, że chyba zasłużyły na